Hej, cześć. Witaj na kanale KucioVlog. Miałem już przygotowany materiał na wcześniej, to znaczy się inny materiał. Stworzyłem go, jest w zasadzie przygotowany, gotowy do wyrenderowania, natomiast mój komputer stwierdził, że niestety koniec z nami, więc skończyła się praca z komputerem. Niestety komponenty mojego komputera nie nadają się do <laughs> jakiegokolwiek inwestowania, dlatego że płyta główna poszła, poszedł też już RAM, procesor, no mógłbym jakoś go wykorzystać i użyć, natomiast nie ma już dostępnych na rynku dobrej jakości, w dobrej cenie płyt głównych, które obsługują mój procesor. Po prostu został wycofany. Jest to kilkuletni, więc oczywiste to jest, że w dziedzinie technologii takie rzeczy mają miejsce. Więc co? Od dzisiaj mam nadzieję, że mi się uda wyrenderować również ten film. Natomiast od dzisiaj będą bardzo króciutkie, bardzo króciutkie, ale takie mega króciutkie klipy, wręcz jak teledyski 3, 4, może 5 minutowe. Będą brzydkie, to znaczy się nie będzie kolor korekcji, nie będzie efektów, nie będzie żadnych przejść, ujęć, niczego. Dlatego, że na laptopie mogę pracować tylko i wyłącznie, a laptop sprawdziłem, laptop 30-parominutowy podcast z dodaniem muzyki w tle i przód, tył, plansza, można powiedzieć, tylko i wyłącznie z grafiki i około 200 mega zajęło laptopowi to prawie godzinę, żeby wyrenderować taki materiał. Także, no niestety skończyło się rumakowanie, skończyło się też granie, więc jeżeli ktoś, nie wiem, ty czy ktokolwiek inny gdzieś tam będzie się pytać, dlaczego na Kucio Gamesie nie gram, to właśnie wyjaśniam. Dlatego, że po prostu padł mi komputer. Nie będzie streamów, nie będzie <laughs> żadnych gier. No i tyle z mojej strony. No, chciałem po prostu wyjaśnić materiał tamten. Postaram się, nie wiem, porozmawiam z kilkoma osobami, może użyczą mi po prostu komputera czy laptopa, żeby wyrenderować, bo to jest dla mnie ważny materiał. Około 40 minut ma tamten materiał i no, chciałbym bardzo go opublikować.
No i tyle. Co będzie, to będzie. Jeżeli się uda, to fajnie, jeżeli nie, to trudno. Być może, zaznaczam, być może, nie na pewno, pokuszę się o to, że będę nagrywać iPhone'em moim starym, dlatego że iMovie jest lepszy niż ten program na Windowsie, dlatego że ten program na Windowsie to taki odświeżony troszkę Movie Maker. Nie wiem, czy no na pewno, nie wiem czy ty, ale wiem, że ja sam korzystam z tego programu kiedyś jeszcze na XP-ku. To jest bardzo stary program, teraz jest odświeżona wersja, lepiej wygląda, ale nadal brakuje możliwości. Ale jako jedyny z nielicznych, które mogę jakoś odpalić i działa na moim starym kompie, laptopie, no to ogarnia po prostu renderowanie, czyli tworzenie, scalanie wszystkich plików w jeden na procesorze. Niestety DaVinci Resolve nie potrafi tego zrobić na samym procku. No, także dzięki za ten materiał, choć krótki. No i do następnego. Widzimy się, czytamy gdzieś tam na blogu, czy na YouTubie. Będziemy się widzieć. Cześć.